No i witam Was, moi drodzy, na moim kanale Profesor Detektorysta w kolejnym odcinku wykopków. W końcu, już to mówię któryś raz w filmie, ale w końcu mogę iść znowu pokopać. A tydzień musiałem znowu czekać, bo była ziemia, po prostu beton. Te miejscówki też jestem dzisiaj niezadowolony, bo miałem iść w nowe miejsca, ale niestety kolejny raz nie mogę złapać się z właścicielem terenu i pogadać sobie z nim. Także przerabiam to, co już kiedyś przerabiałem. Tym razem mamy taki ładny sadzik, ogród. Fajny, klimatyczny, stare drzewka, tam trochę dalej jest ich więcej. W każdym razie miejsce dość ciekawe, choć bardzo przeszukane, ale nie ma miejsc w 100% przechodzonych, także zobaczymy, może coś wyjdzie, może nie, a przynajmniej sobie pochodzę. Także oglądajcie do końca, zobaczymy, co wyjdzie. A ja Wam jeszcze przypominam, że jeśli oglądacie to w styczniu tego roku, to jest aktywny kod na minus 10% na wszystkie produkty do czyszczenia, do konserwacji i przeróżne akcesoria na sklepie agoranum.pl. Wszystkie informacje potrzebne macie w opisie tego filmu, także zapraszam. I co? Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, jeśli będzie Wam się podobać i widzimy się przy pierwszym dołku. Pierwszy mini dołek i tylko jakaś metalowa pokrywka. Ogólnie Wam powiem, że Simplex nie będzie miał łatwego zadania, bo chodziły tędy rutusy i przeróżne inne sprzęty z wyższej półki, ale mimo to ja wierzę w swój sprzęt i swoje umiejętności użytkowania go, a to jest, pamiętajcie, najważniejsze, nie sam sprzęt, a to, ile z niego wyciągniecie. Także no zobaczymy, może coś wyłapiemy ciekawego. Jak na razie minęło może tylko 10 minut, ale sporo sygnałów, same śmieci jak dotąd, aluminiowe, ale może i między tymi śmieciami kryje się coś ciekawego, także do następnego dołka. A teraz Wam pokazuję to, co jest przekleństwem po prostu tego miejsca i pól obok właśnie tego ogrodu. To takie blaszki, kurde, naprawdę nie mam pojęcia, skąd te blaszki się wzięły na tak dużym obszarze, bo to jest pół kilometra w każdą stronę. Te blaszki są praktycznie non-stop i każda taka blaszka bije naprawdę fajnie, że tego sygnału nie można po prostu pominąć. No ale naprawdę za którymś razem to robi się bardzo nerwowe. Dobra, może coś ciekawego zaraz Wam pokażę zamiast samych śmieci. Do następnego. No i mamy w końcu dołeczek. Poszedłem nieco dalej w tym ogrodzie. Miałem całkiem niegłupi sygnał. I mam monetkę w końcu. Już musiałem lampę włączyć. Chmury zaszły, naprawdę się ciemno zrobiło. Jest tutaj ta moneta. Co my tutaj mamy? Dobra, zdejmę tę rękawiczkę i dopiero Wam się włączę, bo naprawdę grube są te rękawiczki i nie mogę sobie poradzić. No i mamy takiej wielkości monetę. Nie obstawiam tu nic bardzo starego. Może być i nawet współczesna, ale zaraz zobaczymy. Lekkie przetarcie.
No ale mi tu nic nie wychodzi na razie. Dobra, jeszcze raz muszę się wyłączyć i pokażę wam na pewno. No dobra, jak to mawia Mr. Lony, środek podręczny. Pozdrawiam cię tutaj, Mr. Lony. I to niestety, ale tylko współczesna moneta. <laughs> No żal, trochę żal, już myślałem, że będzie jakaś miedziana, nie wiem, no cokolwiek, może nawet międzywojnie czy coś. No ale niestety, zajazd po prostu niesamowity i nic ciekawego. No ale może tutaj w takich chaszczach, tu sporo śmieci leży i tak dalej, ale gdzieś tutaj zawsze przynajmniej w zimę można pomachać tą cewką, także może będzie ok. Do następnego. No i jest w końcu jakaś moneta starsza. Na pewno jest starsza. Jeszcze wam pokażę, tutaj wszedłem na pole zaraz przy granicy z tym ogrodem. Coś mnie jednak tutaj podkusiło, żeby tu iść. I praktycznie 2 minuty i mam monetę. Pewnie to będzie boratynka. Pewnie też w kiepskim stanie. Jeszcze spróbuję to trochę oczyścić i wam się włączę. No powiem wam, że naprawdę prawie nic nie widać, ale wydaje mi się, że jest tutaj data charakterystyczna dla boratynek, dla szelągów Jana Kazimierza. Pewnie będzie to pogoń, tak mi się wydaje. Stan kiepski, którego nawet ołówki nie uratują raczej. Spróbuję, jeśli coś z tego wyjdzie, no to wstawię wam tutaj z prawej strony. W każdym razie no cieszy moneta, coś starszego. No i znaczy się, że jest coś pominięte, także jest ok. Zobaczymy, czy coś jeszcze może zostało tutaj w tej ziemi. Dobra, do następnego. No i jest pierwsze sreberko w tym roku. Mamy pierwsze srebro. Kurde, jeszcze dziabnąłem, już wam pokazuję. Leciutko naprawdę zahaczyłem tutaj w tym rogu. Kurde, ale jest pierwsze sreberko. No ono na pewno jest srebro. Tylko co to będzie? Pewnie w kiepskim stanie, kurde. Nie chcę tego za bardzo tutaj trzeci psuć. Tyle o ile dam radę, to może wam pokażę zaraz. No powiem wam, że taki trochę kurde ogryzek ta moneta. Od boków to naprawdę ją zeziarło nieco. Ale ja już chyba wiem, co mam. I chyba to będą kopiejki. Na 90% jestem pewny, że tutaj w którymś momencie widziałem tego dwugłowego orła carskiego. No niestety, no kurde, stan jest naprawdę tutaj, przynajmniej na ten moment, bardzo kiepski. Mam nadzieję, że uda mi się to doczyścić w domu. Nie ołówkami, a płynem też do srebra, który jest w ofercie. Polecam wam. I może jeśli fajnie wyjdzie, a mam nadzieję, że przynajmniej będzie ona taka czytelna dosyć, to oczywiście wstawiam tutaj z prawej strony i zobaczycie, jak takie sreberko oczyściłem. No ale bardzo się cieszę, kurde, jest srebro, jest fajna moneta.
W jakim stanie by nie była, no to naprawdę bardzo, ale to bardzo cieszy i satysfakcjonuje, a pogoda naprawdę piździ tutaj niesamowicie na polu. Dobra, lecimy dalej, może jeszcze coś wyskoczy. No i dobrze, moi drodzy, jeśli jeszcze tutaj jesteście, to wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka do końca. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę. Jeśli jesteście nowymi widzami, to zostawicie też subskrypcję na moim kanale, żeby być na bieżąco z moimi filmami. No cóż, no wykopki może nie były jakieś nie wiadomo jakie, ale sreberko wpadło, coś tam wpadło, monetki. Także parę fantów wleciało, których się tak naprawdę nie bardzo spodziewałem, także dla mnie to też jest miłe zaskoczenie, wiedząc, że nie mogę liczyć praktycznie na nic w tak przechodzonym miejscu, a tu jednak się mile zaskoczyłem, także cóż, przypominam wam jeszcze raz o kodzie rabatowym na sklepie agoranum.pl i że wszystko macie w opisie tego filmu. I co? Do następnego odcinka, mam nadzieję, że jeszcze lepszego niż ten. Trzymajcie się, cześć!